Wspaniała miejscówka.
Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja wraz z Big Boyem i Frosty będziemy wykonywać zadania tygodnia zerowego i rozpoczynamy od zadania odwiedź witalne wrzosowisko, radykalną rekreację i lunarne lokum. No to musimy niestety całą mapę zwiedzić.
Jak te miejscówki tu się w ogóle znalazły? Skąd one się wzięły?
Magia.
Magia. Te, tego nikt nie wie, bo nie było eventu zakończeniowego.
No, chyba. No, no, no nie, nie było. Za drogo by wyszło.
Po prostu pojawiły się znikąd.
No znikąd.
Albo one były, tylko po prostu pod lodem.
A to ten przypadkiem lodowiec nie był mniejszy od tej całej wyspy?
Był.
Oj tam, oj tam.
To, to wyszło spod wody.
Dokładnie. Ile osób tutaj leci, co się dzieje?
No to dobrze.
O, to wygląda jak jakieś...
Misja na zabicie jest.
Co to jest za domek piękny?
Hmm, hmm, hmm.
Taki akuratny.
To wygląda jak jakiś taki kompleks. A nie, to jest po prostu rezydencja jedna wielka i tyle.
No tu jest kort tenisowy nawet. A masz ci los. Wielka robota.
No proszę, dobra, odwiedziłem. Wielka robota. Etap jest.
Czemu ja... O, o mam C cztery.
Uuu, te nowe bronie. C cztery masz?
C, no.
Gratulacje. A ja mam jakąś nową broń, którą pierwszy raz widzę.
Mam wieżyczkę biznesową.
Idę tutaj zlikwidować przeciwnika. Moim uzikiem z tłumikiem.
Nową strzelbę mam.
Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazilandia.
Jakąś.
Co to jest?
A...
Czyżby wróciła? Aha, to jest jakiś... Jakieś coś.
<laughs>
Aha, okej. Sobie przeleciałem przez pół budynku.
To nie szkodzi Wazzi.
Jakieś urządzenie do niszczenia ścian.
Każdy popełnia błędy. A, to ta rakieta taka śmieszna.
Z tego traileru, tak.
To widziałem. Fajnie to wygląda nawet.
Całkiem spoko to się wydaje. Ciekaw jestem, czy to zadaje też jakieś duże obrażenia przeciwnikom.
Ta miejscówka nie wygląda dobrze na moich ustawieniach aktualnych.
No, u mnie nie ma lipy.
U mnie jest.
Co to za bronie?
Co robi ta wieżyczka? O, ta, ta wieżyczka funkcjonuje. I zadaje potężne obrażenia.
To też jest fajne. Całkiem fajne bronie.
Muszę sprawdzić, czy da się tym czymś dobić przeciwnika. <gasps> To zadaje obrażenia!
O,
Czy to są jakieś N P C? To są N P C!
o matko, jest jeden.
Są na samym dole. O, nawet bossa widzę.
Wow. Nieźle, chodźcie sprawdzimy bossa jeszcze co do tego pierwszego zadania.
Jest boss? Który to jest?
No, na samym dole, tu, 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 tu. Na mnie jest chłop.
A, to w podziemiach ty
Całkiem spoko wydają się te bronie.
Tak?
mieszkasz.
Tu jest jakaś wieżyczka, którą trzeba rozwalić.
Idę do was.
Jak do ciebie wejść?
Ja wiem. Tak, od boku gdzieś szedłem.
O, jestem.
O.
A to jest normalny N P C.
A na dole.
Hmm.
A jest.
Tu jest boss.
O, rzeczywiście jest C cztery.
Ta, tam nie możesz. Też próbowałem. Ta, pancerna ściana.
A bo to tego na tych ustawieniach nie widać.
Aha, dobra, to jest szkło. <laughs> Myślę.
Na, następny to da się złapać.
Myślałem, że da się przez to strzelać.
O mój Boże, to safe.
A tu nie ma sejfu.
O nie. Jak to? Patrzcie.
Co to jest to?
A tu jest safe, okej.
A, nie da się przez tą ścianę.
To, co to rozwaliłeś?
Uuu. Czy to jest złoto?
Co to w ogóle jest? A to czemu to, czemu to rozwaliłeś? Trzeba otworzyć. Co to w ogóle?
Wow.
E,
Aha, okej.
Wow.
to chyba nie jest do...
Zaraz wampir się pojawi?
dobre.
No chyba nie.
Co to w ogóle jest? O, o! Napastują mnie.
Czy tutaj ochrona leci? To jest ochrona!
No.
No, przyszła.
Podjeżdżają nas, bo kradniemy.
Jestem bombiarz. Terrorysta raczej.
Nieźle. C cztery wiesz. A jak ty to, Big Boy, zrobiłeś, że zestylowałeś broń i wszystkie znikły?
Nie wiem.
No fejkowe chyba były.
Nie wiem.
Dobra, lecę tam. Szkoda, że to większość rzeczy jest fejkowa. Ale ciekawie się zapowiada.
To tak nic. Lecę. Nigdzie nie. Co to za broń?
Jeszcze jakieś zadania robimy rozpędu.
Gdzie tu jest ta kamera?
Nie wiem, gdzie jest ta kamera.
No co wy robicie?
Nie wiem, ja mówię o tym zadaniu migawek.
Wracam się.
A tu jakiś drzwi są, co to jest?
Bo w zadaniu migawek mamy... Aktywuj alert kamery monitoringu.
Nie wiem.
Musisz jakąś kamerę. Na dworze są kamery.
Ja rozwaliłem jedną, nic się nie stało.
A no musicie zazna- zau- zauważyć.
Do windy się da wejść? Nie.
A.
O nie! Do jakiejś pułapki wleciałem. Co jest?
Co się tu dzieje?
Aha, da się to rozwalić. Na szczęście. <gasps> Podjeżdżają mnie.
Wpadłem do wody.
O, ammo do rakiet tu jest.
Fajnie to zrobili.
To nie jest rakieta, to jest... A. O jest, tu jest kamera.
Dobra, szukam tych kamer.
Dzień dobry. Porozmawiaj z Nolanem Fortuną. Tam jest jakiś w dziurze strasznie.
O, idę Big Boy do ciebie.
Tu zaraz za wejściem masz.
<gasps> Zniszczyłeś mi tą kamerę.
Zniszczyłem?
Tak.
A, to zaraz to inna będzie pewnie.
Brawo.
W jakimś wejściu.
Tak się tłumacz.
No, no.
O, coś nie wyszło. Jakaś wieża radarowa zaznaczona. Co tu się dzieje?
O, jest kolejna.
Przeklęty automat?
Porozmawiaj z Nolanem. Drugi etap. Dobra, to co? Lecimy do tych innych miejscówek.
Powolna broń.
No.
Idziecie ze mną?
E, czekaj, czekaj. A to jest druga fura.
To jest drugie auto.
O, jaka fura.
Chodź, Wazzilandia. Trzeba... Na cytadelę przejedziemy się. Znaczy lunarne lokum.
Idę, idę.
Jeżeli zdążymy.
To, to za Fast and Furious.
Ale to działa.
O, to są nowe auta?
Ten busa jakiegoś? A Madrid.
No tak, Mustangi.
Snajperski napastnik. Pierwszy szturm. To znam, to to wezmę.
Ale ja tam jadę.
Leć.
Co to za fury?
No Mustang.
A.
O proszę, co to za fura? No to od razu przy pierwszym zadaniu będziemy robić drugie, pokonaj dystans pojazdami.
A to czteroosobowa chyba.
Jedziesz.
No. Tylko tak słabo się tym jedzie po śniegu, muszę przyznać.
Zalicza, zalicza, jak najbardziej.
Zaliczę. Tylko coś wolno.
Jeju. To szybciej na drifcie się tu jedzie.
On tak właśnie robię co chwila.
No na śniegu to mega wolno jedzie. Bo tego pick-upa trzeba było wziąć.
Spokojnie, na drifcie przejedziemy.
E. Aha, wybiło mnie.
Okej.
Co to za wieża radarowa? Tam z tyłu. Zielona taka.
Jakaś komunikacyjna.
Oj, nie wiem, coś nowego.
A, to chyba strefę zaznacza następną. Nie wiem, jak to działa. W zasadzie, ale...
O nie, już mamy ostatnią miejscówkę w strefie.
To trudno.
W sumie obie.
No. Jakiś boss jest obok tej wieży. Zobaczmy, co tam jest w tej wieży. No, w sumie to ciekawi.
No, trzeba misję robić.
No, bo strefa zaraz będzie.
No, no tak. Ona się, na razie to to nieźle popyla.
Oj, big boy.
Co się stanie, jak użyję tego?
Dobra, to, to ja do was dołączę.
Dawaj. No, jest miejsce.
No.
Było. Ała.
O, jeszcze mnie potrącił.
Zasiadać.
Dawaj, dawaj.
To ci dał prawo jazdy.
Pół kilometra.
Oj tam, oj tam.
Zrzut amunicji?
Jak tędy przejść?
Rozwalisz to? A, dobra.
Tylko... No. E.
I to też. Git.
Dobra.
A, bo to jest ten Twinman. Się jakieś strzelają ludzie niektórzy.
I nowa lokalizacja.
Fajnie, że tu tyle dróg jest.
Co jest z tą wodą?
Nie wiem.
Aha, bo ona jest zburzona. Ale wygląda strasznie nie, nierealnie.
O!
Jak mleko.
To ta faza. To mega mo...
No, tutaj jest trolka.
No, mega, to tutaj wygląda to dziwnie. No i dobra, pierwszy etap zadania tutaj z pokonaniem dystansu mamy zaliczony. I wracamy do odwiedzenia witalnego wrzosowiska.
Znaczy to chyba bardziej to chodzi o tą miejscówkę, co teraz w strefie jest.
To znaczy lunarne lokum.
No. To, to, to jakaś ratowniczka jest. O bo co jest? Kim ty się tam bijesz, Wazzi, już? Jakiś konflikt masz.
Wieżyczka do nas strzelała.
Zobacz, to jest...
No tutaj boss już padł.
A.
Dobra, ale mamy odwiedzone.
Jezu,
To co, do trzeciej strefy lecimy?
jak chcesz tam dojść?
Od tego odcinka, aby wynagrodzić aktywne osoby, które komentują regularnie moje filmy, będą lądowały wasze trzy ostatnie komentarze wybrane przeze mnie albo po prostu przez was, te, które będą miały największą ilość łapek pod nimi. To co, została nam druga,
Bota wywal Wazzi.
Wazzi bot.
sorry, trzecia miejscowa. Czy witalne... Nie. Radykalną rekreacją.
Co to za archipelag?
O, to mega wygląda.
Nie najgorzej.
Oho. Patrzcie na to, nie no, sztosik. I co, miejscowa odwiedzona.
Ale mam
Etap zaliczony. Przydałaby się jakakolwiek broń.
Jezu, ale laki.
Niestety.
Czekaj. Chyba zginę.
Co ci pomogę, gdzie jesteś?
Idę do ciebie.
Nawet nie wiem, gdzie jestem. Eee. No, nie da się. Mam... W ogóle nie mam e, F P S.
Dobra, przejdźmy do następnego zadania.
To nie istnieje.
Następne zadanie polega na zadawaniu przeciwnikom obrażeń z pistoletów maszynowych lub karabinów snajperskich.
Biegnę.
Już lecę do ciebie.
No.
Zaraz do ciebie jestem.
Gdzie jest ten agent?
Już go podniosę.
Okej. Okay. Zlikwiduję tych. Mhm, tutaj nikogo nie ma.
Eee, trzeba by wziąć misję na tego. No, no, no.
Skąd on do mnie strzela?
Czym to strzeli, no?
O, szczelina jest. Ale nie wiem, gdzie jest ten... Aha, to ochrona do mnie strzelała. Dobra, sprawdźmy, czy na ochronie da się nabić te obrażenia.
Na pewno się da, ja robiłem.
Dobra. Tutaj coś leci. A wy bossa bijecie.
Dokładnie.
To idę do was.
No nie teraz, no! Ja, ja chyba nie dam rady w to grać, bo <laughs> grajguje mnie niesamowicie.
Myślę, że to przez
Ogólnie.
Jest, no.
to, że ci się wszystkie tekstury wczytują.
Tak, jak, jak przejmiemy, to odpali, odpalimy ten, ludzi.
Właśnie tak to wygląda. Dobra.
Będą nas atakować.
Dobra, szczęść Boże, ja sobie odpuszczę, muszę to ogarnąć jakoś.
No okej. To do później.
A masz to, może, może te coś masz odpalonego.
Powodzenia. Nie, nie mam.
O kuźwa.
Dobra, to co bierzemy?
O! Ale oni zaje, fa zaje fajne rzeczy dają. Tutaj.
Uuu. Gdzie ci przeciwnicy nie lecą?
No, musimy wyjść. O, masz. O. O, to masz do misji.
Aha, to nawet nie wiedziałem, o co zrobiłem.
Masz tutaj drugą.
A to w migawce chyba.
Nie, to jest zwykłe, to jest tygodniowe. Pierwszy etap.
A, no to wykonałem. Nie wiem co nawet o tym.
Yy, misja, żeby rozwalić roz-, takie delikatnie yy, rozwalone ściany, gdzie masz takiego ślady używania, w sensie, że jest taka pęknięta, albo rozwalić yy, blokujące ściany. Na przykład takie z prętami.
Dobra, kolejny ochroniarz. No ale do trzech tysięcy obrażeń to jeszcze brakuje.
Mega dużo brakuje. A już nie ma kogo bić.
Torba bardzo podróżna. No nie ma, nie ma. Musimy kogoś poszukać.
Yy, możemy zrobić migawkę tutaj, odwiedzić.
W tym zadaniu musimy pobrać prognozę burzy z wieżyczki meteorologicznej. Pierwszą wieżyczkę odebraliśmy tutaj obok Sioła Szaleństwa i lecimy teraz dalej w kierunku tej wieżyczki znajdującej się na północ od Mega City. Przydałaby się fura.
No, tu będzie. I on zalicza tego questa na współpracy.
Hmm. Dokładnie.
Tego się nie spodziewałem.
Jak odpalicie w parach lub oddziałach, jedna osoba może iść na jedną, druga na drugą i macie od razu zaliczone.
Ja tylko trzeba pokonać bossa i wziąć od niego kartę.
Dawaj.
I dopiero, i dopiero tą kartę musi wsadzić do tej maszynki.
No to ja to zrobię teraz. O, chyba tego pick-upa trzeba było zabrać.
No, będzie git. Yy, spację trzymaj co chwilę. Jak driftujesz, to cię przyspiesza. No. To autko jest trochę pobagowane. Odjeżdżasz.
Dobra. I czy jest? To jest boss.
Bardziej w lewo.
Widzę, ale ciężko się tym jeździ po trawie.
O, tutaj.
Po śniegu. Mega ciężko. Dobra. Zapraszam pod bossa.
O, tutaj jest.
Dobra, kartę biorę. Co on tutaj ma jeszcze? Ile ślurpów? Prognoza pobrana. No i dwa na dwa. Zadanie zaliczone.
W tym zadaniu musimy zniszczyć obiekty, etap drugi na dwa. sto trzydzieści trzy na dwieście. Jak wiecie, macie tą swoją wspaniałą rękę do niszczenia. Rękę, nie wiem jak to nazwać. Młot? Jak to się nazywa? Jakiś młot pneumatyczny.
Oj, nie wiem, to jest mod jakiś.
O właśnie. Bo niszczyć drzewa to nie jest za dobry motyw. A ciekawy jestem, czy zaliczy na przykład na niszczeniu swojej budowli. Czyli załóżmy Ladder pięć, sześć, siedem, sto trzydzieści sześć. Zalicza na niszczenie własnej budowli. Tak więc jest całkiem spoko motyw. I leci. sto siedemdziesiąt trzy. Jak widzicie, zaliczone zadanie bez problemu. Mega celna jest ta broń. Ile mam? dwa tysiące czterysta. Hmm. Nie zaliczę tak szybko, jak się spodziewał. Ta broń będzie mega przy na rankedach.
Która?
Ta, co mi wywaliłeś z tym
No, ona jest dobra.
celownikiem. Tam, gdzie celujesz, tam strzelasz.
O. Nie wiem, z której do mnie strzelają. I trzy tysiące obrażeń zaliczone. Pozostało nam ostatnie zadanie z zadaniem obrażeń przy użyciu wieżyczki z walizki. Zostało nam ostatnie zadanie. Trafiaj przeciwnikom przy użyciu wieżyczki biznesowej. Jak widzicie, to się prezentuje w taki o sposób. Leżała po prostu tutaj na ziemi.
Znalazłeś?
Tak.
No to czekaj, od, odpalę ci boty.
No, odpal, odpal. Ja ją wywalę.
To czekaj, tutaj, tutaj się zrespią, po drugiej stronie. I sobie wywalę ją na środek.
Lecą.
O, tutaj ją połóż tu. Będzie git.
Czekaj, lecą. Jest, są na górze.
On, on, oni są u góry.
Są na górze.
Okej, już.
Mam wieżyczkę. Nie bij ich, tylko daj im wyjść.
O.
A, tu dwadzieścia obrażeń musi, tylko dwadzieścia pięć. Już mam zaliczyć. Da się to złożyć?
Da się, jak podejdziesz.
Nie, dwa obrażenia jeszcze brakują.
Jak podejdź.
Dwa obrażenia brakują. Czy nie, to ilość trafień musi być.
O.
Lipa. Eee.
To zniszczyli.
No. A fajnie się ta wieżyczka prezentuje.
To musimy poszukać niestety. To zaliczyło ci?
Tak, zaliczyło mi. Na farcie, nie? Bo ostatni padał, a dwa obrażenia brakowało. Ej, tutaj masz wie...
Masz?
No tak, trzymaj.
To weźmij. Czekaj, to weźmij. Już biegnę do ciebie.
Już ci ją daję. Tak więc to by było na tyle z zadań tygodniowych.
To ja do...
Mam nadzieję, że wam się podobały. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka, suba z dzwonem pod film, suba z dzwonem, komentarzu pod filmem. Zapraszamy również na naszego Discorda, Wazilandię, a jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, zapraszam również do skorzystania z opcji wsparcia poprzez YouTube'a albo całkowicie bezpłatnie kodem WazziGaming w sklepie. Ja wam nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia, czy tam wieczora, jak najszybciej wbitego levelu, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! Wow, wieżyczkę możesz zniszczyć na jeden cios tej piąchy.
<laughs> Serio?
Tak. Tej rakietowego taranu.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!